What if it's only one kiss that turns all sins into trees? Yeah, the strongest win into bliss.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zaczniemy sobie serię z Watch Dogs, w którym chciałbym Wam pokazać wszystkie cyfrowe odloty. Ok, wchodzimy na naszego smartfona, wybieramy cyfrowe odloty i tutaj mamy w podstawowej wersji cztery do wyboru. Zaczniemy może sobie od Psychedelic. Powiem Wam, że gram to w pierwszy raz, więc zaczniemy sobie od pierwszej misji, jaką są pierwsze kwiaty. Ok, dajemy graj. I Aiden powinien teraz... O właśnie. Gra nam się ładuje. I ok. I widzicie, Aiden tutaj spada. O, musimy się po prostu odbijać od kwiatów, które nam nagle wyrastają. O kurde. Dobra, to mi nie wyszło. Jeszcze raz. Ok. Te kwiaty po prostu nam byle gdzie wyrastają i my musimy po prostu się od nich odbić i zbierać takie oto punkty. Jak widzicie w górnym lewym rogu. Aj, znowu. Mamy takie punkty i mnożnik. I możemy maksymalnie dostać takie jakby trzy gwiazdki. No i zobaczymy, ile nam się uda zdobyć w pierwszym, za pierwszym podejściem. To naprawdę nie jest łatwe. Szczególnie, że nie wiem, w którą stronę się zaraz mogę odbić. O, znowu są punkty. Okej, mam już pierwszą gwiazdkę. O kurde. Dobra. Kurde, ale mały kwiat. Dobra, polecę tutaj, bo tu są punkty. A, dobra. Naprawdę, wygląda to, jakby to było naprawdę łatwe, ale jest to strasznie trudne. Okej. Odbiłem się od niego w ogóle. Dobra. No. O. Dobra, skończyło się. Jak widzicie, zdobyłem dwie gwiazdki. Ukończono pierwsze kwiaty. Okej, dziesięć tysięcy punktów, to nie jest tak źle. Okej, zacznijmy sobie kolejny poziom.
No, ładuj się. Okej, znowu lecimy. O, na korcie tenisowym. Start na orbitę. Okej. Aj, nie udało się. Dobra, tutaj usunąłem kawałek, bo ponieważ wiele razy podchodziłem do tamtego. Okej, tutaj sobie lecimy dalej. O kurde, ale daleko. Dobra, udało się. Wow, coraz wyżej. I znowu są punkty. W ogóle jak strój nam się dziwnie zmienił. Mamy te fajne żółte spodnie. Ten ciemny płaszcz. I w ogóle za rękoma... No, nawet nie wiem, co to jest. Jakieś światła mamy. Dobra, ale mniejsza o to. A, dobra, trafiłem. Kurde, punkty straciłem. O kurde. O, ale nas wybiło. W ogóle fajnie tak zobaczyć Chicago z tej perspektywy. O kurde, nad rzeką. Dobra, polecimy tutaj. Nad punkty. Gdzie jest ten kwiat? Okej. Dobra. A kurde, nie udało się. Dobra, o jest. A, już znowu myślałem, że mi się nie uda. Dobra. Lecimy dalej. A, a, trafiłem. I znowu nas tak wybiło w ogóle w inną stronę. I kolejny raz. Naprawdę, o, udało się. Naprawdę fajnie. Kurde, tym razem tylko jedna gwiazdka, szkoda. Start na orbitę. Ukończono. Okej, sześć tysięcy punktów. Mniej niż wcześniej, no ale nic. Okej, załadowało nam się. Odlot w Pewni. Albo w Penway, nie wiem. Kurde, kiepski start. Okej, jeszcze raz. Okej, musi mi się udać. A, pięknie. Dobra, lecimy sobie dalej. W ogóle coś mam na ramieniu. Widzicie takie coś? Na prawym ramieniu coś, nie wiem, jakiś liść czy coś. Pierwszy raz to, <laughs> dopiero teraz to zauważyłem. A kurde. Dobra, kolejne podejście.
Dobra. Tutaj. Teraz musimy się udać. Pięknie. Kurde, ale mały kwiatek. No nie, no nie. I do wody. Dobra, jeszcze raz. Okej, udało się tym razem. Znowu taki mały kwiatek. Dobra. O, jesteśmy już w Chicago, po drugiej stronie. Bo wcześniej byliśmy w Penway. A, a dobra, <laughs> odbiłem się. Kurde, ale mały kwiatek. Okej. Aj, cholera, no nie. No, jak ja mam się na nim się wybić? Taki mały. Dobra, znowu tutaj. A jak wcześniej mi to wyszło, to teraz też powinno. Fajny w ogóle ten cyberodlot. Aiden musiał się tu nieźle naćpać. No kurde, nie trafiłem. Dobra, tym razem myślę, że mi się uda. Okej. A mam już pierwszą gwiazdkę. Kurde, chciałbym tym razem zdobyć dwie, nie tak jak poprzednio. Okej. Dobra, trafiłem. I teraz tutaj. No nie, no. Ach, nie udało się. Dobra. Okej. No, tym razem to mi się mu musi udać. No nie ma bata. Okej, dobra. No dawaj jeden. Pięknie w końcu. Okej, znowu nad rzeką jesteśmy. Wow, ale daleko. Okej, teraz tutaj. A, udało się. Dobra. I w dół. O, o, jesteśmy na jakimś porcie. I znowu jesteśmy w Penway. A, nareszcie w końcu. Parę razy mi się nie udawało, naprawdę. Też parę razy wyciąłem, bo materiał trwałby o wiele za długo.
Okej, sześć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt cztery punkty. Trochę mało. I tylko jedna gwiazdka, szkoda. Okej, myślę, że pokażę wam jeszcze jeden materiał. Okej, to ostatni level na dzisiaj. Skoki po rzece. Dobra, co zbierzemy punkty. Kurczę, <laughs> twórcy mieli naprawdę fajny pomysł. Fajnie zobaczyć Chicago z tej perspektywy, naprawdę. Dobra, i lecimy nad rzekę. I w dół, ale fajnie. Okej, znowu tutaj, o, aż coś się tu rozwaliło. I znowu nas wybiło nad rzekę, o kurde. I nad mostem. Dobra. Okej. A kurde, mogę lecieć tam, gdzie są punkty. A, no nie, no nie trafiłem. Dobra, nic nie szkodzi. Dobra, dwa tysiące punktów już mam. Muszę zrobić więcej, kurczę. Kurde, no i znowu ominąłem te punkty. Dobra, teraz mi się musi udać. Okej. Kurde, ale mały kwiat. A, dobra, trafiłem. Dobra, ten jest dopiero mały. Okej. No nie, no nie trafiłem. No i następna próba. Może tym razem mi się uda. Dobra. Jest. A nie, to chyba tutaj było. Dobra, udało się. Okej, zbieramy następne punkty. No, no i znowu do wody, ja nie mogę. Okej, trafiłem. Dobra, no jest, udało się w końcu. Dobra. Może teraz się już wybudzimy z cyfrowego odlotu. Gra się ładuje. No i dobra, no i się wybudziliśmy. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i do następnego odcinka. Cześć!